W tym odcinku przetestujemy sobie Arizonę o smaku granatowym. Więc tak jak widać, ono się prezentuje. Tutaj macie napisane, że jest to Arizona. Informacje, o jakim smaku jest, jest to granatowy. Informacja, że jest green tea, to znaczy, że jest zielona herbata. Informacja o pojemności, jest to 450 ml. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. I to znaczy, że produkt się przetwarza, aczkolwiek u góry macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia. I nalania produktu. Więc tak, tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma taki czerwony kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak, faktycznie czuć tą zieloną herbatę. Smak granatu jest wyczuwalny. Moim zdaniem połączenie granatu i zielonej herbaty to jest coś nietypowego. Jest to połączenie nietypowe, ale naprawdę smaczne. I naprawdę wam serdecznie polecam kupić. Tak, tutaj macie cenę, a jest to jedyne 3,99. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny granatowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Czwarta rano, CBS. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 10 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny i godny polecenia. I na dzisiaj to koniec i papa. Pa.